Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam serdecznie na kanale Chrobry Szlak w kolejnym komentarzu narodowym. Dzisiaj, proszę Państwa, o próbie delegalizacji Konfederacji Korony Polskiej. Czy się uda, czy to jest tak zwana mowa trawa? O tym w tym materiale. Zapraszam do kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału. Dane, rzecz jasna, macie Państwo w opisie filmu. Trzeba zacząć od tego, kto wyszedł z tym pomysłem, bo rzeczywiście pojawiały się już takie głosy wcześniej, przeszły bez większego echa. Mówił o tym niejaki Andrzej Rozenek. Mówił o tym potem, już bliżej teraźniejszości, Bartłomiej Sienkiewicz. Natomiast, proszę Państwa, teraz sprawa stała się głośna. Kolejne osoby rozpowszechniają, propagują, podpisują się pod apelem o delegalizację właśnie Konfederacji Korony Polskiej. Kiedy nagrywam ten materiał, już jest prawie 20 tysięcy podpisów pod apelem, który jest w ogóle tak zaadresowany do prokuratora generalnego Waldemara Żurka i w przyszłości do Trybunału Konstytucyjnego. Dlaczego w przyszłości? Bo ten apel sygnuje Akcja Demokracja. Jak Państwo oglądacie ten materiał, to pewnie już jest ponad 20 tysięcy sygnatariuszy. Ale no właśnie, proszę Państwa, Akcja Demokracja. Ta organizacja, proszę Państwa, być może nie wszystkim coś mówi, ale proszę Państwa, to jest akcja, to jest taka fundacja, którą kieruje niejaki pan Kocjan i proszę Państwa, ta fundacja, przypomnę, w maju było o niej bardzo głośno, ponieważ okazało się, że to Akcja Demokracja stoi za takimi dziwnymi spotami, które pojawiały się w internecie, które atakowały na przykład Sławomira Mentzena czy Karola Nawrockiego i promowały pośrednio Rafała Trzaskowskiego. Oczywiście było to przedstawione jako kampania profrekwencyjna. W dużym skrócie, proszę Państwa, nie chcę rozwijać tego wątku, bo by wyszedł z tego osobny materiał, ale to jest osoba takiej właśnie proweniencji i to, proszę Państwa, już jest bardzo, bardzo ciekawe. Natomiast, proszę Państwa, jeszcze ciekawsze jest to, że no, ten apel pojawił się dosłownie kilka dni temu, chyba 25 listopada, a również 25 listopada odbyło się dziwne spotkanie. Spotkanie, na którym miał być właśnie obecny Waldemar Żurek, które odbyło się w gmachu prokuratury regionalnej w Warszawie, a pojawiły się tam różne aktywiszcza demokratyczne, takie jak Marta Lempart, jak Bartosz Kramek z Fundacji Otwarty Dialog, Arkadiusz Szczurek z Lotnej Brygady Opozycji, nawet wyciągnięto z formaliny kogoś takiego jak Mateusz Kijowski, czyli twórcę Kodu. Pan Kocjan też się tam, proszę Państwa, odmeldował. No i proszę Państwa, doszło do tego w ogóle tuż po tournée po kraju pana Żurka wespół w zespół z panią najbardziej apolityczną, w cudzysłowie, prokurator w historii, czyli panią Wrzosek, gdzie zapowiadał różne tam akty przyspieszania rozliczeń, prawda, ataki na prezydenta i tak dalej, i tak dalej, na prezydenta Nawrockiego. No, oczywiście była pani Augustynek, zwana babcią Kasią, pan Kasprzak, znany z blokowania miesięcznic smoleńskich, z obywateli RP i tak dalej, i tak dalej. Całkowicie przypadkowo tego samego dnia pojawia się apel o delegalizację korony, który różne osoby promują. Promuje go również na przykład profesor Antoni Dudek, prawda, znany tutaj komentator polityczny, który się kreuje na takiego centrystę. No to jest taki właśnie centrysta i wolnościowiec, że chce delegalizować partie polityczne. Nie wiem, czy jest sens, ale przynajmniej dwa zdania z rzetelności dziennikarskiej poświęcę treści tego apelu. Proszę Państwa, powołuje się tam na artykuł 13. Prawda, ludzie z Akcji Demokracji się na to powołują, że konstytucja zakazuje istnienia partii, które w swoich metodach dopuszczają nienawiść narodowościową lub stosują przemoc w celu zdobycia wpływu na politykę. No i oczywiście dowodzą, że stosowanie przemocy to od niszczenia mienia, wyrywanie mikrofonów, niszczenie głośników przez fizyczne ataki w instytucjach państwowych, po groźby karalne rzucane z mównicy sejmowej, będziesz pan wisiał. No proszę Państwa, gdyby tak, to należałoby chyba połowę partii politycznych w Polsce zdelegalizować, bo to, co różni politycy odwalali, chociażby na protestach pani Lempart, czy w innych okolicznościach przyrody, to też były groźby karalne, to też często były fizyczne ataki, więc wszystkie partie koalicji rządowej być może należałoby zdelegalizować, no może poza Polską 2050, bo oni cojones nawet do tego nie mają. Szerzenie nienawiści, kampanie takie jak Stop Ukrainizacji Polski czy notoryczne antysemickie wystąpienia lidera partii nie są zwykłą krytyką polityczną, są paliwem, które może doprowadzić do tragedii. No, proszę Państwa, dalej jest oczywiście standardowe, demokratyczne pitu-pitu. Drodzy Państwo, no ja myślę, że no tu jest po prostu jest to po prostu jakiś kompletny odpał. Notabene znalazłem inną treść. To wychodzi na to, że chyba bo jakieś medium przekleiło treść tego apelu i były, że tak powiem, inne tam argumenty, bo były jeszcze, że sojusze z ekstremistami, współpraca z ruchem Rodacy Kamraci odpowiedzialnym za spalenie statutu kaliskiego i wznoszenie haseł wzywających do zabijania Żydów. Działacze Korony mogą wpisywać się w strategiczne cele Federacji Rosyjskiej. To zniknęło. To było, te zdania, które przeczytałem, zostały opublikowane na portalu Moja Oleśnica w czwartek rano, a kiedy nagrywam ten materiał, jest piątkowy wieczór i już tego nie ma. Bardzo to jest, proszę Państwa, ciekawe i pod rozwagę szanownym Państwu to zostawiam. Natomiast może jeszcze parę słów na temat tego, no, jak można zdelegalizować partię polityczną. Oczywiście, proszę Państwa, w uśmiechniętej Polsce podejrzewam, że pan Żurek znalazłby na to sposób, prawda, bez żadnego trybu. No może zrobią kolejną jakąś prowokację, Ukraińcy coś wysadzą czy podpalą, wprowadzi się stan wyjątkowy i tak jak na Ukrainie, prawda, rozgoni się wszystkie wraże partie. Albo nie wiem, po prostu się wszystkich zatrzyma, zaaresztuje, opieczętuje biura, nie będzie się posłów wpuszczało do Sejmu. Wszystko jest możliwe, ale proszę Państwa, na gruncie prawa, które miejmy nadzieję, że jeszcze w Rzeczpospolitej Polskiej obowiązuje. No właśnie tam adresatem jest Waldemar Żurek i w przyszłości Trybunał Konstytucyjny. Dlaczego w przyszłości? No jak Państwo wiecie, nie ma Trybunału Konstytucyjnego, jest Trybunał Bogdana Święczkowskiego, wcześniej był Trybunał Julii Przyłębskiej. To jest oczywiście fikcja i publicystyka polityczna, natomiast właśnie Trybunał Konstytucyjny o tym orzeka. Zresztą ostatnio Karol Nawrocki zwrócił się o delegalizację Komunistycznej Partii Polski. Ja już abstrahuję od tego, proszę Państwa, bo no z jednej strony ta nazwa i ta ideologia, no, one są zresztą wprost wymienione w Konstytucji jako zakazane. Z drugiej strony No, wiecie Państwo, myślę, że mamy dużo większe problemy niż to, że istnieje KPP. Myślę, że są stowarzyszenia, fundacje i partie polityczne dużo bardziej zasługujące na uwagę pod względem legalności działania, ale to tak na marginesie. Drodzy Państwo, i cóż my tu mamy? Sytuacja wygląda tak, że w tak zwanych jest no już teraz raptem dwóch tak zwanych sędziów dublerów, o których się mówi, że oni wcale nie są sędziami. Oczywiście uśmiechnięta koalicja rozciąga to w zasadzie nie wiadomo dlaczego na panią Krystynę Pawłowicz i pana Stanisława Piotrowicza, ale pani Krystyna Pawłowicz, jeśli dobrze pamiętam, 5 grudnia zakończy swoje zasiadanie w Trybunale Konstytucyjnym i no, pozostanie tylko dwóch, bo tych pierwotnych dwóch no, niestety zeszło z tego świata, czyli świętej pamięci profesorowie Morawski i Cioch, książek zresztą się uczyłem. Pan profesor Justyn Piskorski, pan profesor Jarosław Wyrembak, no, nie mają, nie wszyscy tam mają w Trybunale tytuły naukowe profesora, ale tak się mówi zwyczajowo, bardziej, że są doktorami habilitowanymi. Zostałem właśnie niedawno pouczony przez właśnie szanownego członka grona uniwersyteckiego, że no generalnie prawie nikt nie mówi, prawda, do doktora habilitowanego, panie doktorze habilitowany, tylko już się mówi skrótowo panie profesorze, ale mniejsza z tym. Profesor, to Justyn Piskorski, Jarosław Wyrembak. Ich kadencja dziewięcioletnia się kończy profesora Piskorskiego we wrześniu 26 roku, profesora Wyrembaka w styczniu 27 roku. Natomiast oczywiście obecna większość stwierdziła, że oni nie będą sobie obsadzać miejsc w Trybunale Konstytucyjnym, bo to nie jest Trybunał, bo nie już. I generalnie oni tam chcą wygasić wszystkie kadencje, ewentualnie apelują do posłów, przepraszam, nie posłów, tylko sędziów Trybunału, żeby posłowie apelują do sędziów, żeby się po prostu zrzekli urzędu. I no wiecie Państwo, biorąc pod uwagę, że to sama Platforma dokonała skoku na Trybunał, który stał się praprzyczyną tego całego zamieszania, jest to w istocie obrzydliwe. A jeszcze bardziej obrzydliwe jest to, co teraz oni planują. I być może, proszę Państwa, jest to wszystko dobrze zaplanowana operacja. Mianowicie przebąkuje się, że być może Dojdzie do wyboru tych nowych sędziów Trybunału Konstytucyjnego, ale proszę Państwa, nie tak znowu od razu. Chociaż już teraz miało to być, ale się okazało, że jednak tam koalicjanci się nie porozumieli. Otóż, proszę Państwa, w tym momencie w Trybunale jest 11 sędziów. Zostanie dziesiątka panów, kiedy pani Pawłowicz za tydzień zakończy swoją służbę w Trybunale oficjalnie z przyczyn zdrowotnych. Więc mamy 5 wakatów. Ale proszę Państwa, jaki jest pomysł? Pomysł jest taki, żeby poczekać jeszcze, aż się skończą kolejne 3 kadencje. Kolejny sędzia, sędzia Warciński, przechodzi w stan spoczynku pod koniec grudnia i potem w czerwcu odchodzi profesor Andrzej Zielonacki i we wrześniu Justyn Piskorski. I proszę Państwa, być może we wrześniu dopiero możemy się spodziewać wyboru sędziów Trybunału Konstytucyjnego, bo wtedy będzie można obsadzić 8 wakatów i na 9 lat, na 9 lat zabetonować większość w Trybunale Konstytucyjnym. No to też, proszę Państwa, nie będzie takie hop-siup oczywiście, bo pozostanie do roku 2030 prezesem pan Bogdan Święczkowski, który będzie wyznaczał składy orzekające i prawdopodobnie będzie je wyznaczał tak, żeby jednak te składy były z większością właściwą, więc to może się nie udać do końca. Ale proszę Państwa, właśnie taki jest plan. No i być może właśnie o to chodzi, żeby ten Trybunał, on w magiczny sposób, kiedy już tam będzie większość sędziów praworządna, na czele być może z panem Robertem Kropiwnickim. Proszę Państwa, jaki był jazgot właśnie, że pan Piotrowicz czy pani Pawłowicz przeskoczyli z ław poselskich, mimo że oni już zostali wybrani po zakończeniu sprawowania mandatu poselskiego do tego Trybunału. I to było rzekomo niepraworządne. Proszę Państwa, żeby daleko nie szukać, to co prawda też robił ten straszny PiS, ale wtedy nikt nie protestował, kiedy pan wicemarszałek Marek Kotlinowski z Ligi Polskich Rodzin prosto z ław poselskich powędrował do Trybunału Konstytucyjnego. Tak, proszę Państwa, tak było.
Ale możemy sięgnąć jeszcze dalej. Proszę Państwa, pan Jerzy Ciemniewski, którego możecie Państwo kojarzyć z filmu Nocna Zmiana, gdzie nazywa uchwałę lustracyjną z 92 naruszającą podstawowe prawa człowieka. Polityk, proszę Państwa, Unii Demokratycznej, a potem Unii Wolności, czyli babci Koalicji Obywatelskiej, też powędrował do Trybunału prosto z ławy poselskiej. To było praworządne. Ale wracam do delegalizacji. No właśnie, być może właśnie o to chodzi, że wtedy ten Trybunał stanie się magicznie praworządny, kiedy będzie już tam większość uśmiechnięta i być może, nie wiem, wtedy po prostu siłowo się usunie pana Święczkowskiego, mimo że został, mimo że jest sędzią, no wtedy teoretycznie na Zgromadzeniu Ogólnym Trybunału ta większość praworządna będzie mogła po prostu pouchylać immunitety wszystkim sędziom niepraworządnym, mimo że zostali legalnie wybrani. Oczywiście pana Święczkowskiego wybór się neguje, bo na zgromadzeniu były osoby nie będące sędziami rzekomo, czyli ci dublerzy i tak dalej, i tak dalej, ale to już, proszę Państwa, to jest już perpetuum praworządnościowe, perpetuum mobile, które za chwilę będzie kwestionowało wszystkich i wszystko łącznie z istnieniem, prawda, pana Waldemara Żurka na stołku prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. No ale właśnie być może o to chodzi. Być może właśnie możemy się spodziewać takiego uderzenia wyprzedzającego, że już w przyszłym roku zostanie nagle Trybunał Konstytucyjny stanie się praworządny, zostaną z niego wyrzuceni wszyscy, oczywiście na drodze demokratycznej, zostaną wyrzuceni wszyscy ci pisowscy straszliwi sędziowie i proszę Państwa, dojdzie do i wtedy już, prawda, oczywiście żadne wnioski dotyczące konstytucyjności ustaw ze strony prezydenta czy mniejszości pisowskiej w Sejmie nie będą uwzględniane. Orzeczenia jednakowoż nagle zaczną być drukowane, bo teraz nie są. I być może pierwszym orzeczeniem, które zostanie wydrukowane, będzie orzeczenie o delegalizacji Konfederacji Korony Polskiej. Taki długi wywód, żebyście Państwo zrozumieli.
To jest wszystko system naczyń połączonych. Nie możemy mówić, a co nas tam obchodzi pisowski trybunał. No, proszę Państwa, może nas obchodzić, bo proszę Państwa, możecie mówić, no ale ten Święczkowski to prawa ręka Ziobry, a tamten inny, nie lepszy. No, proszę Państwa, akurat do chociażby wzmiankowanego pana Justyna Piskorskiego, którego publikacje niektóre czytałem, mam stosunek bardzo pozytywny. Natomiast i możecie mówić, a ci pisowcy i tak by mogą zagłosować w tym trybunale za delegalizacją korony. Być może tak, tylko widzicie Państwo tą magię, że póki ten trybunał jest niepraworządny, to Żurek nie skieruje tam wniosku. A jak nagle wybiorą swoją większość. No ale oczywiście może być też całkiem niezła kołomyja, bo przypominam, że sędziowie Trybunału muszą złożyć ślubowanie przed prezydentem Karolem Nawrockim. A czy Karol Nawrocki przyjmie od nich ślubowanie? No, śmiem wątpić, proszę Państwa, bo to jest po prostu rozbój w biały dzień. Można by powiedzieć takie ich zbójeckie prawo. No ale właśnie, czy Platforma mogła sobie łamać konstytucję w 2015 roku i takie było ich zbójeckie prawo i prezydent miał tam zaprzysiąc nie patrzeć, czy też prezydent miał obowiązek stać na straży konstytucji. Oczywiście kwestia tych trzech sędziów no jest kontrowersyjna, no ale nie zmienia to jednakowoż faktu, że no te osoby, które zostały wybrane przez Sejm i złożyły ślubowanie przed prezydentem, są sędziami, a te, które nie złożyły takiego ślubowania, mimo że na przykład zostały wybrane, albo złożyłyby na przykład hipotetycznie ślubowanie bez wyboru przez Sejm, no to takimi sędziami nie są. Więc, no, drodzy Państwo, to jest, proszę Państwa, śmiertelnie niebezpiecznie, bo na przykład wyobraźcie sobie Państwo, że jest taka większość praworządna w Trybunale, zostaje złożony wniosek, nawet zmienia się władza, ale oni już zdążyli partię sobie zdelegalizować. No, drodzy Państwo, to byłby niezwykle niebezpieczny precedens. W związku z tym też uważam, że na przykład sprawa KPP jest takim dosyć grząskim gruntem. I wiecie Państwo, jeden rabin powie tak, inny rabin powie nie.
Zresztą wielokrotnie powoływano się właśnie w sprawie, dlaczego w ogóle Komunistyczna Partia Polski może funkcjonować, no bo w Konstytucji jest tam odwoływanie się nie do komunizmu czy nazizmu per se, ale do totalitarnych metod i praktyk. I właśnie ten ustęp, to sformułowanie ma mieć zastosowanie w odniesieniu do korony. Proszę Państwa, wystarczy tego prawniczego bełkotu, przejdźmy do konkretów. Konkrety są takie, że naprawdę musimy być przygotowani na to, że być może trzeba będzie, czy i ja uważam, niezależnie od tego, czy czyjeś sympatie są po stronie Konfederacji Mentzena i Bosaka, czy po stronie Konfederacji Korony Polskiej, że być może w przyszłym roku czeka nas właśnie taka walna bitwa o wolność działalności politycznej, bo nie łudźmy się, jeśli uśmiechnięci zdelegalizują koronę Brauna, Konfederacja Mentzena i Bosaka jest następna w kolejce, a co bardziej rozgrzane silniczki postulowały już delegalizację Prawa i Sprawiedliwości. Która to delegalizacja, moim zresztą skromnym zdaniem, biorąc pod uwagę to, co PiS wyczyniał w trakcie covidiady, byłaby z tego właśnie odniesienia do totalitarnych metod i praktyk, byłaby stokroć bardziej uzasadniona niż delegalizacja Konfederacji czy Korony. Natomiast, proszę Państwa, no, miejmy tego świadomość. Miejmy tego świadomość, że być może trzeba będzie, prawda, nie wiem, jeździć, prawda, będą płonąć opony w Alei Szucha i być może no, do tego dojdzie. Miejmy tego świadomość. Wkraczamy, jakby powiedział wielce czcigodny redaktor Michalkiewicz, w etap surowości. I moim zdaniem ta koincydencja, że pan Kocjan się spotyka z panem Żurkiem i potem nagle pojawia się ten apel, to jest całkowicie nieprzypadkowa. To tyle, dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli się podobało, no to proszę o kciuki w górę, subskrypcję, komentarze, wsparcie kanału, dane w opisie, wsparcie naszego kanału, kanału Chrobry Szlak. Ach, przypomniało mi się, jak Ułan miał pretensje, że zawsze mówię nasz kanał. No tutaj też zawsze mówię nasz kanał, bo chyba widzicie Państwo w rogu, w tym rogu, przepraszam, jakie jest logo. Dobra, dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia.